Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Podczas dyskusji członków i członkiń Komisji Rolnictwa oraz przedstawicieli strony społecznej nad projektem zmian w ustawie o funduszach promocji produktów rolno-spożywczych szeroko poruszany był temat przeznaczenia części środków z Funduszu Promocji Owoców i Warzyw na promocję miodu i innych produktów pszczelich. Ten w praktyce taki poboczny temat zdominował dyskusję i rozpoczął ważną dyskusję w branży rolno-spożywczej. To dobrze, bo praca pszczół jest nieoceniona i zapewnia nam bezpieczeństwo żywnościowe. Dlatego w pełni popieram poprawkę. Cieszę się, że taką poprawkę zaproponowała Koalicja Obywatelska, a poparły inne kluby koalicji 15 października, by 5% środków przeznaczyć właśnie na promocję miodu i innych produktów pszczelich. Ale myślę, że musimy dalej ten temat pogłębić i tu pytanie do pana ministra, czy planowane jest stworzenie funduszu dedykowanego właśnie promocji miodu i produktów pszczelich, jakieś rozmowy z sadownikami, z pszczelarzami w tym zakresie prowadzone przez ministerstwo?
Dziękuję bardzo.